Cześć wszystkim, witam w Tajemnicach Kryptowalut. Słuchajcie, dzisiaj rynek nas nie rozpieszcza. W ostatnich dniach mamy korektę na Bitcoinie. Tutaj bardzo mocno chciałem, żeby przebiło nam tą górną krawędź kanału. No jednak niestety to się nie stało. Odbiliśmy od tej krawędzi i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie, co dalej. Także zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Tak naprawdę w tym kanale spadkowym to jest generalnie kanał, który bardzo często wybija się do góry, ale w tym momencie jest jeszcze to kanał spadkowy, kanał, który mamy tak naprawdę na dniówce od marca. Praktycznie w większości odcinków go pokazuję, więc to nie jest nic nowego. No i generalnie tutaj formacja ta powinna się wybić, iść tędy i wybić się po prostu gdzieś tam do góry. Ja myślę, że to nastąpi. Również sytuacja makro na to wskazuje. Mamy wybory w Stanach, mamy dodruk, czy właściwie za chwilę będziemy mieli dodruk i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo rzeczy, które wpływają na to, że prawdopodobnie faktycznie te wzrosty gdzieś tam nadejdą. Jednakże patrzymy tutaj na jednodniowy time frame, tak, no i wykres w tym momencie nas nie rozpieszcza. I tak jak gdy byliśmy już tutaj na górze, bardzo chciałem tego, żeby wybiło górą i szczerze mówiąc mniejsze szanse dawałem na to, że się tutaj odwrócimy. No jednak się odwróciliśmy. Trochę jestem tym zażenowany, no ale no tutaj była sytuacja 50-50, albo, albo. Oczywiście show me the chart, I'm gonna tell you the news i news był taki, że tam Iran, Liban, akcja tak zbrojna kolejna. No i generalnie mamy spadki. Spadki mamy tutaj od kilku dni i to generalnie to jest też taka teoria, którą dzisiaj rozkminialiśmy troszeczkę, że niektórzy uważają, że wystarczy wykres i w wykresie jest zaklęte wszystko. Ja jestem trochę prawdy z tego względu, że insiderzy wiedzą o takich akcjach, które się gdzieś tam wydarzą za chwilę i prawdopodobnie gdzieś tam wcześniej się wyprzedają, powodując spadki, potem wychodzi news, no i dołącza ulica. I te pierwsze ruchy spadkowe są zawarte na wykresie, no bo właśnie insiderzy je gdzieś tam zapoczątkowują. Oczywiście to jest teoria, na którą 100% potwierdzenia nie ma. Ja sobie ten kanał, tak jak widzicie, troszeczkę zmodyfikowałem, mianowicie w taki sposób, że zamiast linii postawiłem po prostu kanały i w ten sposób zrobiłem sobie marginesy błędu bardziej. Tak jak tutaj mieliśmy ten margines błędu, że już wybijaliśmy tą linię tutaj, tą spadkową, a jednak nic z tego nie wyszło, zawrotka, tak? No zwróćcie uwagę, jak to pięknie nam chodziło przez ostatnie miesiące. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tutaj takie trochę fejkowe, dół, góra i znowu.
Bardzo dużo tych ruchów na bitku, bardzo dużo no, takich lokalnych trendów, tak? No, okej, tak jak widzimy tutaj te odbicia tak naprawdę tworzą nam kanały wewnętrzne, kanały tak zwane lokalne, trendy tak zwane lokalne, czyli w tym wypadku przykładowo mieliśmy tutaj lokalny trend wzrostowy w głównym trendzie spadkowym. I tutaj tak naprawdę można było rozgrywać to dwojako. Albo ten główny trend, co oczywiście trwało długo, bo ten jeden ruch powiedzmy od góry do dołu, czy odwrotnie trwał, no można powiedzieć 2 tygodnie, czy coś w tym stylu, czasami trochę dłużej, tak jak było to tutaj. Powiedzmy 4 czerwca do aż powiedzmy 10 lipca, więc bardzo długo, ponad miesiąc. No a wiadomo, wewnątrz takiego lokalnego kanału można było rozgrywać sobie to troszkę szybciej, tak? Zdecydowanie szybciej. Dobra, i teraz co następuje? No dużo wskazuje nam na to, że gdzieś tam będziemy teraz tutaj odbijali się, kręcili się wokół tego tutaj kanału. Bardzo ważna jest strefa 58 tysięcy, czyli mamy ją gdzieś w tym miejscu. Strefa, która inaczej. Mówiło się o tym, że jeżeli wrzesień zamknie się na powyżej 58 tysięcy, no to mamy już powiedzmy wzrostowo i będzie fajnie. Zwróćcie uwagę, jaki psikus się wydarzył. Wszyscy mówili o tym, że wrzesień to zazwyczaj jest spadkowy, październik będzie na pewno lepszy i zobaczymy. No i wrzesień nam centralnie odwrotnie wyszło. Wrzesień nam zamknął się wzrostowo, a październik otworzył nam się turbo spadkowo i zobaczymy, co dalej, tak? Mam nadzieję, że to jest tylko tutaj takie manipulacja i polecimy do góry i to byłby najpiękniejszy scenariusz dla nas wszystkich, ale czy to się wydarzy? Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie zdziwię się, jeżeli tutaj spadniemy do dołu i dopiero później, za jakiś czas, pod koniec roku, może za miesiąc, tak, będziemy wzrastali, więc znowu mamy do czynienia z dwoma scenariuszami. Jeżeli szukać odbicia jakiegoś, to myślę, że poniżej 60 tysięcy jest ono gdzieś tam możliwe, a jeżeli nie, no to dopiero ten właśnie czarniejszy scenariusz, który technicznie jest bardziej prawdopodobny, czyli odbicie dopiero od dolnej bandy całego trendu głównego, czyli całego tego kanału spadkowego, tak? Co również jest niestety możliwe, a myślę, że mało kto to zakłada. Generalnie nigdy nie wolno brać pod uwagę jednego scenariusza. W moim przypadku w obydwu scenariuszach, jeżeli inwestuję na spot, no to mam dobre okazje do zakupu, więc to jest całkiem spoko opcja i ogólnie też planuję Wam nagrać materiał o altach, które będę skupował przez październik, więc oczekujcie. Przejdźmy sobie do Ethereum. Ethereum jeszcze gorzej, szczerze mówiąc, cały czas w trendzie spadkowym, cały czas tutaj w tym dużym trendzie spadkowym i szczerze mówiąc ono nawet nie wyszło do połowy, no wyszło na chwilę przed tutaj połowę tego kanału, no i już z powrotem jest zawrotka i no ciekawe, czy zmierzymy do 2000, nie? To jest turbo, turbo interesujące. Zobaczymy, czy tak się wydarzy. Oby nie, słuchajcie, oby tak nie było.
Za to Tao bardzo pięknie nam tutaj się rozgrywa. Tutaj ostatnio dobijaliśmy do tej górnej granicy, o czym mówiłem, że jeżeli wybijemy górą, no to lot wyżej, tak? I też było myślenie życzeniowe, chciałem, żeby wybiło, nie wybiło. Spadliśmy praktycznie na dół tego kanału. No i cały czas jesteśmy w tej konsolidacji. Tutaj generalnie, jeżeli ktoś w dole kanału miał jaja i kupował po te 500, nie wiem, 515 czy 520, no to już gdzieś tam mu to fajnie odbiło. Nawet na krótko można było sobie gdzieś tam zagrać, bo ono podeszło naprawdę fajnie. Generalnie Tao to widać od razu, że jeżeli Bitcoin odbija, to Tao jest pierwszym coinem, który odbija. Jeżeli Bitcoin spada, to też Tao też oczywiście spada, ale nie tak szybko jak inne, więc to warto brać pod uwagę, że widać siłę tego coina. W Tao w tym momencie jest już kult, jest dużo projektów, które budują się wokół Tao. I ostatnio był grany Tao Bot, Tao, różne rzeczy związane z Tao gdzieś tam dookoła tego projektu. Więc tutaj już buduje się cała gdzieś tam infrastruktura. I powtarzam to po raz kolejny, tutaj nawet kilka tysięcy dolarów za jedno Tao w późniejszym gdzieś tam czasie hossy jest jak najbardziej możliwe, o ile coś wewnętrznie w projekcie się dziwnego nie wydarzy. Nie wiem, ktoś ukradnie pieniądze, będzie jakiś fraud, jakiś typowa wyjebka. Jeżeli tego nie będzie, no to tutaj tak naprawdę sky is the limit przez całą hossę, tak uważam, bo ma wszystkie argumenty, żeby naprawdę było turbo dobrze. ZRO wybiło nam się dołem z kanału wzrastającego, to jest oczywiście słabą informacją. Patrzymy tutaj na czwórce, ale no generalnie to ten time frame w tym momencie, nie pamiętam, na czym ja to rysowałem, chyba na dniówce, ale na czwórce to widać jeszcze lepiej. Wypadło nam, podeszło nam tutaj do góry, do tej krawędzi, no i zobaczymy, co dalej. Nie zdziwię się, jak zobaczymy, jeżeli Bitcoin będzie spadał, zobaczymy 4 dolary, może nawet poniżej 4 dolarów za ZRO i tam będę się zastanawiał nad na pewno longiem jakimś albo coś w tym stylu. No trzeba to obserwować, nie? Więc ZRO no w tym momencie troszkę bearish, ale niezbyt dużo bearish. Oczywiście zakładam, że ta analiza techniczna, powiedzmy, będzie miała znaczenie, tak? Bo jeżeli, nie wiem, dzisiaj pójdzie jakiś turbo bullish news i Bitcoin wyleci nam na 70 tysięcy, no to tak naprawdę ten kanał nie będzie miał żadnego znaczenia, bo wówczas ZRO również poleci nam grubo powyżej 5 dolarów, jeżeli takie coś by miało miejsce. Więc tak należy na to gdzieś tam patrzeć. Także jeżeli Bitcoin będzie spadał, to również ZRO, żaden coin tego jakoś specjalnie nie wytrzyma, a jeżeli Bitcoin będzie wzrastał, no to de facto my również na wszystkich tych coinach turbo polecimy do góry. ZRO myślę, że grubo powyżej 5 dolarów. Pepe, czyli król meme coinów tego cyklu. Pepe, zwróćcie uwagę, że przez ostatnie miesiące się nam pięknie tutaj wypłaszczył, tak? Krótko mówiąc, po zaliczeniu gdzieś tam dołka, może dołek był nawet tutaj, nie, w kwietniu, to tak naprawdę mieliśmy chwilę do góry, później mamy tu już wyższy dołek, tak? I widać, że ten wykres wzrasta.
Nie zdziwię się, jak gdzieś tam dalej budując tą hossę, Pepe będzie jeszcze robiło swoje totalnie nowe ATH. Jest to możliwe, aczkolwiek nie przesądzone. Oczywiście memecoinów jest coraz więcej w tym cyklu. WIF, Bonk i nie tylko. No naprawdę hossa memecoinów totalnie. Chociaż niektórzy uważają, że za chwilę będą coiny fundamentalne strzelały. Zobaczymy. O tyle ja Pepe trzymam. O tyle Pepe ja sobie mam, chociaż nie widzę tutaj żadnej wartości, aczkolwiek no, wartość w krypto to też jest już inny temat. Może kiedyś o tym nagram materiał. I generalnie Pepe trzymam asekuracyjnie, bo jeżeli gdzieś tam bardzo mocno będziemy mieli wzrosty na tokenach, no to Pepe również wzrosty będzie miał. Ok, przejdźmy sobie do analiz Twittera, zobaczymy, co tam najświeższe informacje o rynku nam mówią i jak możemy na tym skorzystać. Ok, na Twitterze, słuchajcie, jak w lesie, wszystko i nic tak naprawdę. Swoją drogą mam takie przemyślenia, że o ile kiedyś to 4chan był takim miejscem, w którym była turbotoksyczna społeczność, wylęgarnia zła i wszystko co najgorsze, ale wśród, powiedzmy, gąszcza tego syfu można było znaleźć bardzo fajne predykcje, fajne coiny i tak dalej. No i teraz uważam, że takim właśnie miejscem stał się Twitter. Tu jest wszystko i nic, obrażanie każdego za wszystko i za nic. No i wśród gąszcza tego syfu można znaleźć perełki, można znaleźć fajne informacje i można znaleźć dużo lekcji, które można wyciągnąć dla siebie. I właśnie, kilka informacji na dzisiaj. Generalnie tutaj Dr. Profit nam liczył, że z tego miejsca będzie odbicie, że będzie bounce. No ten bounce się nie wydarzył, bo tak jak wiemy, on liczył tutaj na 63,5. W tym momencie mamy okolice 61, więc niestety tutaj no nie wyszło. I to też w ogóle nie ma co karać kogoś za to, że jego predykcja się nie sprawdziła, bo tak na tym polega spekulacja. Możesz mieć 9 na 10 nieudanych trade'ów, a 10 zapłaci Ci więcej niż wszystkie pozostałe straty i jeszcze na tym zarobisz. No, inna sprawa, jaką wydasz, jakby, jaką zapłacisz cenę intelektualną i psychiczną, nie? Ile jakby poświęcisz nerwów na to. No ale to jest inna sprawa. W każdym razie, jeśli chodzi o finanse, no to tutaj może być właśnie tak jak powiedziałem, że 1 na 10 ci wyjdzie i tak zarobisz, nie? A nieudane predykcje to jest coś normalnego, no i w tym wypadku z taką mieliśmy do czynienia. Kolejna sprawa. Tutaj New Call i tutaj był Fair Value Gap, który wypełniliśmy według właśnie Quantum, czyli Marco Wreko. Też bardzo fajny trader ICT, lubię generalnie jego wpisy. No i tutaj w tym wypadku zauważył Fair Value Gapa, który został no, w tym momencie już wypełniony prawie chyba w całości. No i zobaczymy, czy polecimy do góry, tak? Po kolejnego Fair Value Gapa i jeżeli tak by było, no to by było naprawdę, naprawdę wspaniale. Więc na to gdzieś tam czekamy, co się wydarzy. Słuchajcie, NPC cały czas jest gdzieś tam już widzę, że szlowany od jakiegoś czasu, chociażby ze względu na to, że NPC jest związany, z tego co pamiętam, z tymi wyborami w Stanach, tak, że to jest coin gdzieś tam z PolitiFi i jeśli ktoś rozgrywa wybory w Stanach PolitiFi, no to być może to może być bardzo ciekawe zagranie. Ja szczerze mówiąc tego nie ruszam, bo nie można mieć wszystkiego, tak? Ale jeżeli ktoś bierze pod uwagę właśnie wybory, być może NPC będzie całkiem rozsądnym zagraniem. I tutaj mamy w ogóle informację też od Rockefellera, że NPC wbija nam tutaj jako top 1 memecoin hybrydowy. To jest ciekawe w ogóle. WIF, bestia, tak, WIF, o którym wspomniałem też memecoin, który gdzieś tam bardzo fajnie nam się tutaj zachowuje, aczkolwiek teraz na tych spadkach, no zobaczymy, czy nie wróci tam skąd przyszedł. I tutaj Wizard, który cały czas w ostatnim czasie bardzo mocno shilluje AI. AI i w tym wypadku Spectre AI, o którym ja też mówiłem już długi czas temu. Oni tutaj mają dosyć ciekawy produkt. No, czy to wystarczy, żeby pchać token do góry? Zobaczymy. Jeśli chodzi o moją ekspozycję na AI, no to bez wątpienia Tau BitTensor tutaj cały czas rządzi. I słuchajcie, na sam koniec Crypto Secrets, bo tak mnie przetłumaczyli tutaj. Crypto Secrets, czyli tajemnice kryptowalut, skład, jeśli chodzi o turniej Mistrzostwa Świata w tradingu Bybita. World Series of Trading. Tutaj w tym roku jest pula na wygraną 10 milionów dolarów, więc bardzo dużo. To jest w sumie moja pierwsza wzmianka w ogóle o tym właśnie tutaj turnieju, więc jeżeli ktoś ma ochotę dołączyć, link znajdziecie w opisie tego filmu, do czego serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś czuje się dobrym traderem i chce wziąć udział tutaj w walce o nagrody, to również będzie coś dla niego. Ja jeszcze szczerze mówiąc nie miałem kiedy do tego przysiąść, ale prawdopodobnie dzisiaj, z racji tego, że dla Was to nagrywam, dzisiaj się tym zajmę. I tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnych odcinkach, w którym też prawdopodobnie omówię sobie coiny na październik. Zapraszam.